Wtorkowe popołudnie nie było spokojne i bezpieczne. Strażacy z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Tarnowie kolejny raz musieli interweniować przy pożarze traw. Jedno ze zdarzeń miało miejsce przy Alei Jana Pawła drugiego.
W chwili obecnej mamy tutaj osiem zastępów. Trawy się palą z różnych powodów. Jednym też z powodów może być nieostrożność ludzi dorosłych, posługują się ogniem i nie należy tego robić, gdyż stwarza to bardzo duże zagrożenie. Szczególnie niebezpieczny jest tutaj wiejący wiatr, który powoduje, że ten pożar rozprzestrzenia się szybciej.
To nie jedyny przypadek, do którego musieli wyjechać tarnowscy strażacy.
W dniu wczorajszym na służbie strażacy gasili dwa pożary trawy na terenie miasta Tarnowa i dziewięć pożarów na terenie powiatu tarnowskiego. Łącznie podjęliśmy jedenaście interwencji. Jest to spowodowane ładną słoneczną pogodą, wysuszoną pozostałością roślinną.
Ten sezon rozpoczął się zdecydowanie wcześniej.
Tak naprawdę w tym sezonie dużo wcześniej zaczęliśmy w stosunku do ubiegłego sezonu gaszenie pożarów traw, bo siedemnastego lutego już pierwsze pożary miały miejsce na terenie powiatu tarnowskiego, które strażacy gasili. Do tej pory od początku, od połowy lutego strażacy interweniowali sto trzydzieści dwa razy, gasząc pożary traw i pozostałości roślinnych, roślinności po, pozimowej, wyschniętej, z czego sto szesnaście na terenie powiatu tarnowskiego, a szesnaście, w szesnastu przypadkach na terenie miasta Tarnowa.
Porównując lata ubiegłe, liczba pożarów w centrum miasta spadła, wzrosła natomiast ich ilość na terenie powiatu. Strażacy apelują i przestrzegają przed negatywnymi skutkami podpaleń.
Pożary traw pozostałości roślinnych tej pozimowej jest dużym zagrożeniem, przede wszystkim dla życia, zdrowia ludzkiego. Jest to pożar otwarty i ogromne niebezpieczeństwo dla ludzi. Poza tym dla ich majątku. Pożary traw są również przyczynami pożarów budynków i mieszkalnych, i gospodarczych, więc strat w mieniu. Ponadto powodują degradację gleby. To jest, trzeba dbać o tą dobrą kulturę rolniczą ziemi. Powodują niszczenie fauny, flory, legowisk i gniazd dzikich zwierząt i degradację gleby. Także same skutki wypalania traw są bardzo negatywne i przed tym przestrzegamy, a szczególnie, że stanowią ogromne zagrożenie.
Przy każdym zgłoszeniu pożaru straż współpracuje z policją. Należy pamiętać, że ten proceder jest w Polsce karalny. Osoby, które dopuszczają się podpaleń, powinny mieć świadomość, że kary sięgają nawet do pięciu tysięcy złotych.
Tarnowscy policjanci nie odpuszczają dealerom narkotykowym. Mundurowi z komisariatu Tarnów Zachód zatrzymali młodego mężczyznę, który w swoim mieszkaniu przechowywał środki odurzające o wartości ponad dwudziestu pięciu tysięcy złotych.
dwudziestosześciolatek, mieszkaniec naszego miasta, w swoim mieszkaniu w bloku przechowywał znaczne ilości substancji psychotropowych i psychoaktywnych. Tutaj mówimy o tysiącu stu gramów amfetaminy oraz pięćdziesięciu siedmiu gramach marihuany, suszu marihuany.
Mężczyzna został doprowadzony do tarnowskiej prokuratury, która następnie skierowała wniosek do tarnowskiego sądu. Tutaj sąd się przychylił do naszych wniosków i zastosował wobec młodego mężczyzny areszt na okres trzech miesięcy.
dwudziestosześciolatkowi postawiono zarzut wprowadzenia do obrotu znaczącej ilości środków odurzających. Grozi mu za to od dwóch do dwunastu lat więzienia. Finałowa rozgrywka i uroczysta gala zwieńczyły siódmy sezon Tarnowskiej Ligi Debatanckiej. W decydującym starciu mierzyły się dwie tarnowskie szkoły, trzecie i piąte liceum. Po zaciętej dyskusji górą było trzecie. To pierwszy mistrzowski tytuł dla szkoły przy Brodzińskiego sześć.
Spełnienie, spełnienie. To jest mój trzeci rok w Tarnowskiej Lidze Debatanckiej. Było srebro, był brąz, przyszedł czas na złoto. Jestem niezwykle radosny, że w końcu udało się to zrobić, że jest to takie zwieńczenie całego, całego tego okresu. To już ostatnia debata w, w liceum. Teraz będą nowe wyzwania. Tym bardziej cieszy, że cała drużyna, cała drużyna zbudowała jeden silny organizm, który funkcjonował przez cały ten czas. Nie jestem w stanie opisać słowami, choć tego się tutaj uczymy, jaka to jest ogromna radość i satysfakcja.
Teza finałowej potyczki brzmiała: normy promowane w przestrzeni publicznej mają mniejszy wpływ na kreowanie postaw moralnych niż wartości wyniesione z domu. O czym zatem była debata?
De facto o tym, co jest dzisiaj ważniejsze, socjalizacja wtórna czy pierwotna. Jak dzisiaj te wzorce, które są tak liczne, a które są promowane, kreowane w przestrzeni publicznej, wpływają na to, co my wynosimy z domu. Od lat finał jest takim finałem, który stawia tezę no, mocno społeczną, taką, która w jakiś sposób zmusza do myślenia właśnie na takie tematy ogólnospołeczne. Bardzo się cieszę, że młodzież dzisiaj podołała i ta debata rzeczywiście, myślę, wzbogaciła każdego, kto ją oglądał.
Dzień przed finałem odbyło się starcie o trzecie miejsce, w którym szkoła Szczepanika pokonała drugi zespół trzeciego liceum. Jak podkreślają organizatorzy, choć jest to już siódma edycja projektu, to nadal potrafi on zaskakiwać.
Zaskakuje ciągłe zaangażowanie nauczycieli, którzy czasami są siedem lat z rzędu z nami. Zaskakuje, myślę, też to, że ciągle nowe szkoły chcą do nas dołączyć, również z subregionu tarnowskiego i okolic. I myślę też, że zaskakuje to, jak mnie, tak wciąż na nowo, jak młodzież odkrywa samą siebie, jak odkrywa taką pasję do, do wiedzy, do dyskutowania, do takiego rozwoju umiejętności dialogu.
Zwycięzcy tegorocznej Tarnowskiej Ligi Debatanckiej będą reprezentować Tarnów w Mistrzostwach Polski Debat Oksfordzkich.
Biblioteka Narodowa opublikowała raport stanu czytelnictwa Polaków. Wynika z niego, że dwadzieścia osiem procent osób nie posiada w domu żadnej książki. Zapytaliśmy mieszkańców miasta i okolic, jak odnoszą się do tych wyników i czy lubią czytać.
Nie mam książek, bo nie lubię ich czytać.
No bo akurat ja mam bardzo mało czasu, bo chodzę do szkoły i akurat jeżdżę na treningi, więc o dwudziestej bardzo często wracam, ale jeżeli mam jakąś lekturę, no to staram się czytać. Tak?
A dlaczego?
Bo za stary jestem. <laughs> Nie ma czasu na to.
Nie lubię czytać książek, bo są nudne i mam lepsze rzeczy do roboty.
Ja też nic nie czytam, ponieważ jest to nudne i strata czasu.
Nienawidzę. Wolę film oglądać. A gdzie, jak byłem młody, to czytałem.
Na szczęście są też tacy, którzy mają zupełnie inne zdanie.
Kocham czytać książki, bardzo mnie interesują.
Bardzo często czytam książki. Wolę mieć na półce swoje książki i wiedzieć, że są moje, niż martwić się tym, czy oddam.
Dużo książek. Ostatnio przeczytałem Imię Wiatru. Mam też pokaźną kolekcję książek w domu na półce.
E, najbardziej lubię książki fantasy i science fiction.
A dlaczego lubisz je czytać? Co w nich jest takiego?
Mm, według mnie ciekawego, najciekawsze, to co mnie w nich najbardziej pociąga, jest ciekawość, że są inne od naszego codziennego życia i dają jakby poczucie odkrywania nieznanych światów.
Lubię czytać dlatego, że no zawsze od małego dziecka lubiłam czytać książki. Czyta, interesuje, dużo rozwiązuję krzyżówek, więc mi się przydaje te czytanie książek. To.
Liczmy także w ciągu dnia, wieczorem przynajmniej godzinę czytam.
E, no, nie mam nic przeciwko. Lubię.
Dużo ma ich pan w domu?
No nie wiem, z dwadzieścia, piętnaście.
Ja lubię, ja od ma małego dziecka.
No czyta się, bo się czyta, nie? Jak jest czas, jak na wsi. No to czasem jest, czasem nie ma.
Masz? Co pan teraz?
Przeważnie czytam takie, które mnie interesują, czyli o sporcie, czyli o sportowcach najbardziej lubię czytać i ich mam najwięcej. To.
Ewa Stańczyk, dyrektor Biblioteki Publicznej w Tarnowie, podkreśla, że podstawowe wskaźniki czytelnictwa są stabilne. Czytelników nie ubywa od dziesięciu lat.
No rzeczywiście te wyniki od kilku lat są dość przygnębiające. W Tarnowie zaobserwowaliśmy duży spadek czytelnictwa około dziesięciu lat temu i od tamtej pory ten poziom czytelnictwa w naszej bibliotece utrzymuje się mniej więcej na tym samym poziomie, czyli co roku mniej więcej rejestrujemy dwadzieścia, około dwudziestu pięciu tysięcy czytelników. W ubiegłym roku, w dwa tysiące osiemnastym, w przeciwieństwie do Biblioteki Narodowej zaobserwowaliśmy, zanotowaliśmy niewielki wzrost czytel-, liczby czytelników, w, niewiele ponad sześćset osób więcej niż w dwa tysiące siedemnastym zostało zarejestrowanych w bibliotece. Być może nie jest to bardzo duży wzrost, jednak zawsze może taka pierwsza jaskółka.
Wśród czytelników przoduje młodzież.
Mamy czytelników w każdym wieku. Najwięcej rzeczywiście czyta Są to czytelnicy w przedziale od zera do dwudziestu pięciu lat, czyli dzieci i młodzież, a więc ten, ci czytelnicy, którzy jeszcze się uczą albo studiują.
W rankingach poczytności w Tarnowskiej Bibliotece królują książki dla kobiet, bo około siedemdziesiąt pięć procent czytelników Miejskiej Biblioteki to właśnie panie. Należy dodać, że oprócz wypożyczania książek Polacy chętnie kupują swoje ulubione tytuły i coraz częściej sięgają po e-booki.